Dzień dobry, dobry Ja dużo bardzo rada, że my znowu spotykamy się dzisiaj. I dzisiaj ja chcę wam rozkazaty o toruńskiej twaryny, ta inne w średniowieczu, także teraz zwierzęta żyły wszędzie. I one je na różnych pamiętnych takich. W Toruniu mamy mamy bohato, bohato pamiątki, gdzie przedstawione różne twariny. A to mamy zachód słońca. Zaraz będziemy odwiedziać na nasze miasto. O, i tutaj podwiciej Toruński drakon. Ten Toruński drakon podwiciej, on jest kolorowy. I kolory, i syni, i sywy, i e, ma sylono syni oczy, takie szmaragdowe oczy, i uszy zakończone czerwono. E, toruński drakun, w Krakowie jest Drakon, i w nas też jest Drakon. Ludzie chcieli swojego Drakonu mieć. W 16. wieku do Miejskiej Rady w Ratuszu. Прийшло двоє людей, і вони присягали, що на тім місті, йдучи до замку крестоносців, вони бачили такого дракуна. Вони описали, як він виглядав, які він мав кольори, і сказали, що він також умів літати, він має крила, подивіться. І пізніше люди шукали дракуна. Ніхто не міг знайти. Також міський голова. Był zakłopotany i powiedział, żeby ci ludzie jeszcze raz przyszli w ratuszu i żeby jeszcze raz rozkazały, jak było i gdzie było. Człowiek niczego nie chciał mówić, ale żona powiedziała, ja wszystko rozkazu. I ona tak mówiła, że wyszli one z domu i szły po nabrzeżnej nad Wisłą i znaleźli myszok. Ten myszok był im potrzebny, wzięli myszok, ale w myślowni były churichy. I one te churichy zaczęły jeść, ale u ziły. nie zjeli. I idąc do domu, zobaczyły drakona. Przyszły do domu i więcej tam nie chodziły. Ale przyświecały, że zobaczyły drakona. E, to gdy miejski głowa zadał, żeby one przeniesły ten myszok do ratuszy i pokazały, jakie to chorichi, co tam jest. Bo one tak i zrobili. Zobrała się cała miśka rada, i wszyscy chcieli zobaczyć, co to jest. One odkryły myszka, a tam był muskatny goryk. One go za dużo zjęły i halucynacje otrzymały. Ale drakon do dzisiejszego dnia nam pozostał. I jego monument możemy zobaczyć na ulicy przed zamczę i ja z ulicy Szerokiej w stronę Zamka Krestoności. Dalej. I Sobaka, Filuś. Filuś, a jego pan to je profesor Filutek. Ten pomnik poświęcony wyłykumu худosznikowi. win nazywał się Zbigniew Lędlen. Zbigniew Lendrem był prawdziwym profesorem w Toruńskim Uniwersytecie, satyrykom był, artystą, literatą, poetą. Win rozpisywał taką komiks historię pro Sobaczku Filusia i profesora Filutka. Ta historia była duża znana w całej Polsce, a także i za kordonem. I czytały ludzie w gazetach, w journalach, w knyżyczkach. Wsi czekały każdej tydzień na nową historię. I ten pamiętnik postawiły wyjście lat temu, w i Polsce rozpisały konkurs na taką sobaku, to gdy do Torunia przyjechały ludzie z psami. Nekotry z wyłykimi, chociaż na chwilę małeńka sobaczka i wybrały dwie sobaki dla odkrycia pamiętnika. Wszystko prochodziło wieczorem. E, było osadnio, zimno. Pamiętnik pokryły e, materiałem. Na każdą urochowy prawięzały wyłyku kubasu. I tak stoił pamiętnik. E, sobaki z boku czekały. Z przodu ktoś promowiał. I jedna sobaka chwatyła jedną kubaso, druga drugą i dwie sobjaki wcikły z kubasojem z materiałem i one odkryły pamiątek, póki e, tam ktoś e, zakończył gaworyty. Tak, że wszyscy śmiały się e, i e, pamiątek odkryły i więc stoi. Następne. I tutaj podobicie się Filuś i profesor filutek. Co jest rysunek profesora Zbigniewa Lengrena? i dalej. Jeszcze chcę pokazać, pokazać wam nęskilkie historii. Także Filuś profesor Filutek przyszedł robić pokupki. i dalej. A tu w lekarni lekarza li, li, czekaje Filuś i profesor Filutek, nie znają, kto je zachorował, najprawdopodobniej profesor Filutek, a Filuś czekaje, póki on I Dobrze, następne. A tu najmo Toruński kit. Koty w średniowieczu były bardzo ważne zwierzęta, to myszy, krysy były łapати, щоб, e, chronити, e, towary, були, e, i one musiały ich łapać, żeby chorony, wsi towary, które były w klatowiskach. I dlatego w Toruniu jest bogato miejsc, który poświęcone jest kotam, Jest baszty, je miścia, gdzie, no, jakby kit był przedstawiony. I dalej. Tutaj mamy kota na dachu. Na staromiejskim rynku na jednym z domów siedzi kot. Taki kot siedzi na dachu i patrzy. Ten kot w średniowiecze nie łapać myszy i wspiął na dach. I tak siedział. Siedział sobie ten kit, ludzie byli niezadowoleni. Ały odno i noc, że winna tak miał czaty, że wsi ludzie z ciłu miasta e, pobudyły się, e, człowieki wbiegli na wieżę ratuszy i zobaczyli z daleka, że szwedy nadchodzą i win win predupredy, że szwedy idą i to mu miasto nie postradało, to mu miasto nie było zniszczone i dlatego my postawiliśmy pamiątkę dla tego kota, win tam siedzieć na chaty i teraz obserwuje całe miasto i to, co krugiem dzieje się. A tutaj mamy wieżę, która jest głowa. Były e, e, obronny systema była taka, że były mury i stojały wieże. Była weża kociacza głowa, była weża kociacze chwist, kociece ciało, kociaczy łapy. Z tych weż, z tych została się tylko weża kociacza głowa i e, nim, nim muru z, i z weży kociaczu chwosta. O, i popatrzcie tam na wieżę w dali, tam siedzi kij na tej weży. To nie jest prawdziwy kit, a to jest średniowieczne mistrzostwo. Ono jest podobne do współczesnego mistrzostwa. Tak jak prydyły tyłach w dali, tam gdzie trzy kominczki, to jest głowa e, i troje uszy. E, dach to jest ciło i truba z prawej strony to jest chwist. to podobnie jest jak współczesne mistrzostwo. Jak pusty lego, ały kit średniowiekowy. E, kociaczy chwist, nie schroniła się, teraz jest pobudowany nowy budynek na tym miejscu, a tutaj kusoczek wygląda, je, muru to, co się. Dalej. I oseł. Oseł toruński, podbicia, więc tak, patrząc na ludzi, Mały złotej złoty oseł, a jego upotrebowały jak pozorny stoł. Jak pozorny stołb, stołb znaczy sadyły za sztraf ludzi. Jakżto ktoś próbnym się na osła. Sadyły e, sołdatów takoż, А ви могли посадити людей, да, і самого мера, члени міської ради, журналістів тих, котрі сварилися з собою, садили на осла. Цей хребет високо був три рази вищий і острий, тільки за туристів зробили такого пониже. І так сиділа людина на ослови, ноги по обиїм сторонам. Ruki wzali, a do nich jeszcze cechu przywiazywały. Od jednej do trzech. Skąd czasu siedził? To zależy, um, jaki był sztraf. Bywało, to godzina, dwie, trzy, a bywało, że i cały dzień siedził e, taki na osłowie, a ludzie przychodzą, wsi, mogły z nim robić, co chcieli, oglądały się, a to tak było im wstydne. O i tu widzicie turysty przy osłowie. Więc można im mu skazać, jakąś tajną na ucho, nikomu dalej nie skaże Można ich poglądać, ty, żeby przejść I ja już wam razu pokazywałam toruńską koskry, patrzasz, pływał szykaco, który spłyniał, derbyporińscy. E, a сегодня e, ja wam chcę e, rozkazać dalej pro to, co krugiem skrypaca. Wini graje na skrypki, a jego słuchają żaby. Żabowie e, bogato były krugiem. Ja już rozmawiałam, jeszcze raz wam powiem, że jednego razu było tak dużo żab w Toruniu, że nie można było przejść przez ulicę. I ci żaby chodziły po ułyciach, po podwiriach, w podwale wchodziły. Ludzie niezadowoleni. I powiedział głowa miejski, że on swoją dońkę wydać za mąż za tego, kto oszczędzi miasto jest żab. Чоловіків бога багато, хотіли е, таку е, гарну дівчину е, за дружину собі взяти. Ale nikomu nie wdało się. A ten spłaszczyk, który spłłł w drzewo po ryżce, win przyjechał do miasta i zobaczył, że płacze, harna dziewczyna, dziewczyna zaczęła grać na skrypci, Tak harno grał, że wsi żaby z całego miasta do jego przyszły, a win grał, czy szedł nad miastu, a żaby za nim. I tak tu było się najbulsze wysile w historii naszego miasta. Można dalej? E, I do czego do jest pamiętny, tego i stoją żaby fontan. My to się późnowata, żeby był na Watena, wysili, ale w nas je bazania, od z bazania naszych może zbuty się, bo tylko jedno, na drugi trzeba przyjechać jeszcze raz do Torunia, trzeba pro inne podumać, nikomu nie mówić i pogwadać żabkę. I trochę się już nas świętuć. Kobachu powdoriznych, że tak budziecia przyszła wiosna. I jeszcze chcę wam powiedzieć, że jedna żynka, Margota Kot, napisała knyszku dla dzieci opowiadania o mandrywnego ptacha, opowieść o wędrownym ptaku. I ona tę książkę wydała dla polskich i dla ukraińskich dzieci. Ta książka opowiada o przygodach małego ptaka, który odlatuje z domu na piwni i leci na północ. I on nie wie, co tam spotka, na północy jest zimno, ale on leci. I to jest takie ciepłe opowiadanie, gdzie on spotkał to dobra. I ta historia e, takoż powinna nam powiedzieć, że my też, jeśli gdzieś pojedziemy, pójdziemy, to też dobro spotkamy. I my was też witamy dobrom. I ta kniżka. Opowiadania na ptaka, na polsku i na ukraińsku mowy w jednej kniżce, i ona jest bezkosztowna, jak ktoś chciał, żeby ją otrzymać, to piszcie, bądź łaska do męne. A tu jest Mar Margota Kot. E, Teraz jeszcze po drugim e, zwieri. Chcę powiedzieć, że to muszę jest również jakoż zoobotaniczny sad. Tam jest fauna i flora. Więc jest duże wyłyki i w centrum miasta. tutaj jest cały plan. Ten następny. Co my tam e, zustrzymo? Sąpti, ptaki, reptylii, binifermu, pamiętniki przyrody, różne rośliny i dalej. I tutaj niektóre zwierzę, które możemy tam zaustrzyć, te, ale nie tylko ci, co tutaj. Ja pokazała wam drugi, także: leniwiec, liniwecz, taraj, linii. mała panda, małejka panda, chiński goral. Alpaka, jedrazyjski Filip, indyjski pawycz. Kaczka mandaryna, miedzianka, turko, oliwkowa papucha ara, Hameleon, zmija anaconda, madagaskarski udaw, stepowa czerepacha. Krim, e, zwierzę, ptaki, ryby, jest również rosłane. jest to e, przyrody, czarna sosna. dub e, czereszaty. E, Także są różne inne rosłyny, które rosną tam e, na ziemi, na dworze. I one każde podpisane. Także jakbyście chcieli dowiedzieć jak one wyglądają, to tutaj można pójść i tam przeczytać te wszystkie podpisane. E, zoopark. E, pracuje z 10 do 18 godziny każdego dnia. E, dla Ukraińców wytok kosztuje 1 złoty. I tu mamy stronę, e, site, e, zooparka. I na tym zakończymy. Wsięchodni z, z ustrycz naszu. Ja ważę Wam wsięchodnię i I do nastupnę jej z Do widzenia.